Panie prezydencie, który raz na festiwalu?
Nie wiem, nie liczyłem, ale jedenasty raz, jedenaście lat jestem prezydentem, więc myślę, że któryś tam już jestem, nie pamiętam, nie liczę.
A czego pan najbardziej nie może się doczekać na festiwalu?
Znaczy tak, no najpierw jest, zawsze Kielce pokazują wszystkim uczestnikom, co potrafią, ale myślę, że ciekawy jest koncert ten ostatni, kiedy, kiedy już wszyscy ci wyuczeni pokazują światu tak naprawdę, co Kielce ich nauczyły.
To może jeszcze króciutkie słowo zaproszenia dla Kielczan na festiwal.
No dzisiaj to już chyba za późno, żeby ich zapraszać, ale na, na pewno na finałowy koncert zapraszam wszystkich, bo atmosfera na pewno będzie doskonała, miejsce jest fantastyczne. Pamiętam taki czas, kiedy, kiedy skandowali prezydencie, oddaj nam kadzielnię, ale wtedy remontowaliśmy. Dzisiaj już, dzisiaj już mamy wyremontowaną, to tak, tak, taki był, taki był jeden problem z tym festiwalem, ale dzisiaj wyremontowana piękna kadzielnia, piękne koncerty. Serduszko mam, także znaczy, że będzie dużo uczuć i dużo wrażeń. Zapraszam wszystkich na festiwal, bo to nasz festiwal kielecki.
Dziękujemy bardzo. Jest z nami pan Tomasz Bogucki, przewodniczący Rady Miasta. I krótkie pytanie. Czego się pan spodziewa na festiwalu?
Artystycznych przeżyć. Myślę, że jak jubileusz, to większe jeszcze przeżycia niż zwykle.
A czego by pan życzył festiwalowi?
Odwagi w zmianach formuły i dostosowania formuły do nowych wyzwań technologii i imprez tego rodzaju.
Dziękujemy bardzo za rozmowę. Rozmawiamy z panem Ryszardem, który przyszedł na koncert i pytanie proste, po co w ogóle pan tutaj przyszedł?
Ech, powodów może być kilka. Jeden z głównych powodów to jest takie przyzwyczajenie. Ja chodzę na, na, na koncerty od lat. Festiwal jest czterdziesty raz się odbywa, a ja myślę, że ponad dwadzieścia razy byłem tutaj na festiwalu i ten koncert Gospodarze Gościom jest y, y, z jednej strony podobny do siebie, a z drugiej strony zawsze intryguje, czy się coś zmieni. I to też był między innymi ten cel mojej wizyty, żeby zobaczyć, jak młodzież dzisiaj po raz kolejny się zaprezentuje.
Jeszcze może jedno krótkie pytanie. Czy będzie jakiś element wołosatkowy na festiwalu w tym roku?
No o tym nie wiem, bo no nie jestem związany organizacyjnie z festiwalem, tak wprost, ale jak bywam tutaj na koncertach, to zawsze piosenki jakieś wołosatkowe słyszę, że, że ze sceny tutaj są, są prezentowane, także myślę, że może jest szansa, że się pojawią również takie produkcje.
Dziękujemy bardzo. Jest z nami druh harcmistrz Tomasz Rejmer, komendant Hufca Kielce Miasto. Niech nam druh powie, jaką rolę w festiwalu pełni w tym roku Hufiec Kielce Miasto.
Witam. W tym roku Hufiec Kielce Miasto zaangażował swoje drużyny harcerskie, aby pełniły funkcję drużyny sztabowej. Jestem z tego bardzo dumny, że wreszcie nasz hufiec dorósł do tego, aby tutaj pełnić funkcje pomocnicze. No, również nasi instruktorzy, w tym tutaj tu obok mnie po lewej stojący, jest, pełni funkcję rzecznika prasowego. Jestem z niego również dumny. Czuwaj.
Czuwaj, dziękujemy za rozmowę. Tutaj skromnie z boku sceny siedzący druh Grzegorz Pietrala na pewno ma swoje skromne przemyślenia na ten temat, jak w tym, jak w tym roku wygląda festiwal. I teraz pytanie, czym tegoroczny festiwal różni się od tych poprzednich, bo na pewno jest coś wyjątkowego.
Jest to festiwal na pewno diametralnie różny od poprzednich, nie tylko z racji tego, że jest jubileuszowym czterdziestym festiwalem, ale przede wszystkim dlatego, że wychodzimy naprzeciwko oczekiwaniom społecznym dzieci i młodzieży i stąd wiele propozycji programowych i ciekawych atrakcji zarówno na terenie miasta Kielce, jak i w ramach samego festiwalu dla mieszkańców i uczestników.
Czyli warto zaprosić mieszkańców Kielc na festiwal?
Nie tylko na ten, ale na pewno na każdy następny także.
Czyli skoro nie tylko warto, ale i trzeba, razem z druhem Grzegorzem zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy!